Proszę Państwa, nie bylibyśmy w Polsce, gdyby się nie okazało, że jak zwykle coś w tym kraju musi się spierdzielić. Niby protest pokojowy, niby wszystko już było załatwione jak trzeba, a tymczasem dzwonią do mnie chłopaki, że po akcji policja podejmuje tutaj interwencję w stosunku do naszych aktywistów. I teraz właśnie wyjaśnię, czym jest spowodowana ta interwencja. No, już się zbliżamy tutaj do wydarzenia. Dzień dobry, witam serdecznie. Cóż tu się dzieje?
O, po raz drugi. Nie mamy zapałek ani zapalniczki.
Dobrze. Ale rozumiem, że jednak coś panowie palicie.
Nic nie zażywamy.
Ale to chyba głupa palicie, bo co to jest za interwencja? Co tu się odbywa?
Ale proszę pana, nikt pana nie obraża, proszę nas też nie obrażać, dobrze?
Ale ja po prostu wskazuję na zupełną bezzasadność waszej interwencji.
Ale proszę pana, przy interwencji pana nie było i nie wiem, czego pan robi problem tak
Nie, to nie jest nie ma żadnej interwencji.
No nie no, dlaczego?
naprawdę.
Nie rób ziomuś, wszystko git.
Nie, a dlaczego osoby są legitymowane? Nie no, bo to jest dla mnie element represji.
Mamy takie uprawnienie.
Osoby, które tutaj są, wiedzą, dlaczego są legitymowane, a nie wiem.
Zostaliśmy przeszukani też, prawda?
Ale dlaczego zostaliście przeszukani?
No właśnie nie wiem, nie mam pojęcia.
Dlaczego?
To nie było przeszukanie, proszę pana.
Proszę pana,
Aha.
Nie mam pojęcia.
mają prawo zapisać zażalenie. Jeżeli mają jakieś wątpliwości co do wykonania czynności, niech napiszą zażalenie.
Znaczy ja mam wątpliwości, dlatego że według mnie to jest element
Ale proszę pana,
Pan nie może mieć wątpliwości, bo pana tutaj nie było, proszę pana.
represji.
Pan przed parę minut temu generalnie już kończymy nasze czynności i osoby, które są legitymowane, i widzę, że nie mają chyba żadnego problemu z tym, że ich legitymowaliśmy.
Mhm. Znaczy ja mam problem z tym, że po akcji legitymuje się, żeby dokonać legitymowania osoby, musi być ku temu wyraźna potrzeba.
Tak. Tak.
Coś takiego jak rutynowa kontrola.
I była taka potrzeba.
Aha, a jakaż to była potrzeba?
I była taka potrzeba, proszę pana.
ale pan nie jest stroną w tym
Osoby
Jestem
stroną.
legitymowane wiedzą, jaka była potrzeba.
Nie jest pan stroną.
Nie mieliśmy nic przy sobie.
stroną w sporze, podejmuję w takim razie teraz względem pana oficjalną interwencję poselską.
Tak. Tak.
Nazywam się Andrzej Dołecki, jestem posłem na Sejm, reprezentuję Rzeczypospolitą Polską.
Bardzo nam miło.
Chciałbym wiedzieć w takim razie, to skoro panowie wiedzą, to
Wiemy, kim pan jest.
Tak.
bardzo miło, to znaczy, że jednak interesujecie się tym. To teraz w ramach akcji Poznajmy się bliżej.
Tak.
Chciałbym poznać również...
Teraz ja poproszę pana legitymację poselską.
Proszę bardzo.
Marcin, zapisz pana posła.
Chciałbym teraz ja zapisać sobie panów dane.
Nie ma problemu.
Proszę bardzo. Przygotuje pan kartkę, długopis, proszę sobie zapisać.
Nie, proszę mi pokazać legitymację, bo ja nie wiem, czy...
Nie ma problemu.
I dla mnie jest to zupełną paranoją, że podejmują państwo interwencję. To ma charakter represji, zwyczajnie, po prostu.
Proszę pana, niech pan nie przesadza.
Aha, niech pan nie...
Nie, naprawdę, proszę bardzo.
Ale ja mam interes względem tych osób i potrzebuję z nimi porozmawiać, a teraz panowie zatrzymują.
Dobrze, skończymy nasze czynności. Nie zatrzymujemy, wykonujemy czynności.
Ale dlaczego? Aha, no zatrzymujecie. Czy możemy teraz, czy ja
Nie zatrzymujemy.
Proszę pana,
mogę z nimi teraz pójść?
Proszę pana,
osoby, które wylegitymowaliśmy, wiedzą, dlaczego zostały wylegitymowane. Ja panom się nie muszę tłumaczyć.
To dobrze, to ja teraz chciałbym
Nie wiemy.
Ja panu się nie muszę tłumaczyć.
powiedzieć, jak to w ramach interwencji poselskiej.
zatrzymanie procesowe ma inny charakter. To jest po prostu czynność legitymowania.
Nie, ja... Tak, ale czynność legitymowania odbywa się na wyraźną potrzebę.
Dokonujemy sprawdzenia tych osób
Nie może, nie podlega to waszego widzimisię.
i odbywa się na wyraźne potrzeby.
Aha, no to jaka to była potrzeba?
Proszę pana, nie jest to nasze widzimisię,
Czy wiesz, dlaczego jesteś legitymowany?
Nie mam pojęcia, nie miałem żadnych narkotyków przy sobie, ani nic, nie
ale
A dlaczego pan, a czemu pan mówi, że o jakichś narkotykach?
mam pojęcia, czemu zostałem. No bo pan powiedział mi, że możemy posiadać substancje zabronione.
A przed chwilą pan powiedział, że pan nie wie, dlaczego jest legitymowany. A teraz pan powiedział,
Nie, ale czyli
Aha,
że powiedziałem, że pan
nie,
ale na jakiej podstawie
może posiadać
ale to znaczy, no właśnie, dlaczego?
pan uznał, że on może posiadać substancje
Proszę pana.
Na jakiej
odurzające?
Proszę pana, z tego co widzieliśmy wszyscy przed szpitalem, było widać, że między państwem są przekazywane paczka, która może zawierać takie substancje. Także
To już
Ale
podstawa faktyczna,
przesada.
dlaczego ja nie zostałem na to?
podstawa faktyczna
Ale mógł pan zapytać posła Andrzeja Dołeckiego o tą paczkę.
podstawa faktyczna zaistniała, tak, w tym przypadku.
Ale wystarczyło zapytać pana posła Andrzeja o paczkę i to wszystko.
Dokładnie, nie trzeba było zajmować
Ja pana Andrzeja nie
Proszę państwa,
czasu.
pytałem, pytam państwa. Nie powiem
nie ma
Dobra, Andrzej,
Dobrze.
interwencji wobec państwa, bo...
spokój. A tak zupełnie
proszę państwa,
Nie, no to nie jest dla mnie spokój.
poważnie, poważnie.
Tak.
Dziękuję również. Jeszcze jakbym mógł do kompletu tylko pana imię i nazwisko z legitymacji.
Starszy aspirant Marcin Wilczyński, już podaję, dobrze?
Super.
Tylko prowadzę w chwili obecnej czynności.
Dobrze. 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 Jeszcze mogę się zapytać w ramach interwencji poselskiej, jaka była podstawa do podjęcia czynności wobec tych państwa?
Została, proszę pana, przekazana panu informacja właśnie przed chwilą przez kolegów. Nie będę się dublował, proszę uprzejmie.
Aha, dobrze. Czyli na przykład tobie nie została przekazana żadna paczka, więc zastanawiam się, czemu względem ciebie została podjęta interwencja.
Nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Szliśmy sobie i panowie nas zaczepili i kazali nam tutaj zatrzymać się, wziąć dokumenty i za chwilę pokazać wszystko, co mamy w torbach i takie inne rzeczy.
W ustawie jest wyraźnie napisane, aha, czyli jeszcze było przeszukanie toreb, tak?
Tak, toreb, dokładnie. Sioła przeszukali torby moją, Wiktorii, ruszali pod paski, normalnie, nie wiem, o co chodzi.
Aha, aha. Aha, aha, aha. Mhm. Czyli, przepraszam, czy w tej torbie mogła być, ja może panu pokażę dla ułatwienia, jak wyglądała ta paczka, żebyśmy się zastanowili, gdzie taka paczka mogła się schować.
Tak.
Mogła się schować w podpaskach? Powiedz mi.
No.
Wątpimy, prawda? Czyli czego? Czyli tak naprawdę jednym słowem szukamy nie narkotyków, a szukamy dziury w całym.
No.
Ja rozumiem, że to być może nie jest wasza decyzja.
Mam pozwolenie ministerstwa.
Jeżeli to byłaby wasza osobista inicjatywa, no to wtedy na pewno nasza interwencja trwałaby dłużej.
Co prawda nie zostało to dokonane w zakresie oficjalnym, ale okazało się, że możliwy tak naprawdę. To ja na przykład teraz podważałam, gdybym to miała, nie mam tego akurat, ale...
Ale jest to dla mnie po prostu zwykły charakter represyjny.
No to jest no, szok po prostu, co tutaj się dzieje, ale no, już większość Polaków jest przyzwyczajona do tego, że policja ich
Pani miała pani.
No trzeba właśnie odzwyczaić.
represjonuje, ale to jest, trzeba z tym walczyć. Dokładnie.
Tu jest takie jeżeli cokolwiek.
Nie, no chodzi mi o sytuację taką, nawet gdyby się okazało, że wiadomo, że to jest i jest sprawdzone i tak dalej.
Tak.
No to masz zawsze.
Ale ja mam dokumenty, nie? Mam dokumenty,
Właśnie.
Ale proszę pani, teraz pytanie, czy to zostało sprowadzone zgodnie z procedurami.
Ministerstwo Zdrowia pozwala i tak ja pokazałam. No nie, nie
No właśnie.
Ale to nie ma do tego nic Dorota do powiedzenia, dlatego że w ustawie jest wyraźnie napisane.
Nie, Andrzej, spokojnie, spokojnie.
Panie pośle,
My sobie rozmawiamy już
Spokojnie.
bo pani
Nie, nie, tutaj wiesz,
normalnie, spoko.
zadaje pytania, a pan się wtrąca i
nie, tutaj pan jest po
Tak, dokładnie.
pan.
naszej
Ale nie, no bo ja panu tylko wytłumaczę.
Proszę pana,
Artykuł 62 ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii mówi wyraźnie, kto wbrew przepisom ustawy posiada, a Dorota posiada zupełnie zgodnie z...
a prawo farmaceutyczne co mówi? W jaki sposób mają być leki sprowadzone do Polski?
Ale to wtedy ja najwyżej popełniam wykroczenie bądź przestępstwo, a nie Dorota posiadając.
Dobrze, proszę pana, tylko pani zadała pytanie, dlaczego chcemy jej odpowiedzieć.
Tak, i odpowiadamy, tak, dokładnie. I też nie my będziemy o tym rozstrzygać, tylko prokuratura i sądy.
Wszyscy z nas to dobrzy ludzie, tylko prawo nas tutaj różni i tyle.
No. Każdy musi wykonać swoje obowiązki, do jakich został Informowany, tak? I pan poseł i no.
Powiedziałem.
Tak, tylko że komendant stołeczny czy KRP1 i tak dalej, tam czasami wyraźnie widać wolę po prostu do tego, żeby, czy Dorota jest dealerem, no przecież ta ustawa powinna bić,
Ale nikt tego nie mówi, proszę pana.
Nie, to
Nie używa
no właśnie, ale
panowie nie mówią
takich słów.
chodzi, ja rozumiem, ale nie, ale chodzi o
tego, wiesz, nie.
Niech pan nie wyolbrzymia tutaj naprawdę.
to, oczywiście, tylko chodzi o to, że, tylko chodzi o to, że u was na górze, jak rozmawiałem prywatnie z komendantem, to takie oskarżenia padały.
Nie nadużywa słów.
Oczywiście nikt tego przed kamerami nie powie.
Proszę pana, dobrze, tylko nikt nie odpowiada za słowa pana premiera, pan nie odpowiada za słowa pana premiera, tak nie odpowiadałem za słowa naszego komendanta, prawda?
Komendancie.
No tak, tylko że ja nie muszę wykonywać poleceń premiera, a wy niestety musicie.
Jeżeli ma pan jakieś uwagi, to pana dobra.
Ja rozumiem, że to nie jest...
Proszę pana, sam pan powiedział, że policja jest instytucją hierarchiczną i tam
Wiem, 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 dlatego chciałem ustalić jeszcze w ramach tej interwencji, kto wydał rozkaz tutaj zatrzymania na przykład Przemka, na przykład Weroniki.
pana nie ma
Każdy policjant z własnej inicjatywy, z własnego doświadczenia, z tego co zważył, może podjąć decyzję. Nie musi czekać na polecenie i rozkaz.
Dobrze.
No dobrze, ale teraz my nic nie posiadamy, no to...
I zaraz zostaniecie dlatego zwolnieni.
Dobrze, zostaniecie sprawdzeni.
No ale kto mi zapłaci za ten czas, który straciłem tutaj, no
Zwolnieni.
Proszę pana,
ja... No proszę pana, no.
Proszę pana, jeśli pan ma jakieś uwagi, może pan złożyć zażalenie na wykonane przez nas czynności do prokuratora rejonowego Warszawa Praga Południe.
Przemek, nikt ci nie zapłaci. Idziemy na obiad, zaraz panowie, nie przeciągajmy już, chodźmy na ten obiad.
No ale no to jest właśnie, to są represje, no
Tyle.
Ale to są represje, do których trzeba się odzwyczaić.
niestety, to trzeba tak nazwać, to głośno, głośno trzeba powiedzieć.
Proszę pana, ale policja na całym świecie tak pracuje. Na tym polega nasza praca.
No właśnie nie, no nie na całym świecie.
Wyniku legitymowania ustalamy osoby
Słuchaj,
Nie na każdym świecie.
poszukiwane. Na przykład.
panowie wykonują swoją pracę, no i że to jest represja, no to już trzeba do polityków. No oni wykonują swoją pracę, no niestety, no tak to wygląda.
Tak, dokładnie. To jest też prawda.
No.
Proszę pana, w Niemczech pan tak samo będzie wylegitymowany jak i w Polsce.
Jest to represja.
Czy w Stanach Zjednoczonych.
No właśnie nie do końca, proszę pana, powiem panu ciekawostkę, że w Holandii, w Niemczech, Wielkiej Brytanii, w krajach, które się uznaje za demokratyczne, interwencję względem kogoś można podjąć tylko wtedy, kiedy jest wyraźnie uzasadniona potrzeba.
Są ostateczne.
A ja, proszę mnie opowiedzieć, ja wiem, jak wyglądają normalne zatrzymania i to jest widzimisię i nadużywana jest instytucja tak zwanego,
A my tak idziemy sobie, no. My szliśmy sobie tylko, a tutaj nas zatrzymali.
przede wszystkim myli pan pojęcie zatrzymania z pojęciem legitymowania.
znaczy rutynowej kontroli.
No tak. No.
No nie ma czegoś jak rutynowa kontrola.
No właśnie.
Sam pan mówi, że policjanci podejmują interwencję dla nie ma takiego czegoś.
<laughs>
Jest interwencja z powodu konkretnego, tak?
Ja mogę do zapytać.
Mieliśmy, bardzo proszę. Mieliśmy uzasadnione podejrzenie, że panowie posiadacie środki detylujące, dlatego została podjęta legitymacja.
Ale żalić się nie będę, tylko powiem ci.
Kończy się, nic nie ujawniliśmy, kończy się interwencja, rozstajemy
Dziękujemy, mówimy do widzenia
No tak, ale po co w
się, tak.
i tyle.
ogóle, po co zatrzymujemy? Przecież doskonale wiecie kto, co, jak, kto ma, no.
Proszę pana,
A skoro nie wiecie, to w takim razie to też jest ciekawe.
taka jest nasza praca wykonana.
No ja rozumiem, ja rozumiem.
To
No.
Dobrze jest, będzie lepiej.
Mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni,
Będzie lepiej.
Ja nie wiedziałem, co to jest marihuana, dopóki moje dziecko nie zamordowało.
dokładnie.
Naprawdę nawet nie widziałem tego na oczy. Nawet w internecie.
Ale wy nawet panowie sobie nie zdajecie sprawy, ile jest problemów związanych właśnie z marihuaną rodziny.